Dzień dobry Państwu, czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Już jestem po drugiej próbie odpalania. Oczywiście musiałem dolać mu trochę bezpośrednio do, do gaźnika. Stabilizuje się nam kolega Buick. Gdzieś się zaraz może przejedziemy, może nie. Na pewno wyjedziemy na zewnątrz i się na niego razem pogapimy. Wyjechał jeszcze, dam mu chwilę. Powietrza może mu dopompuję. O właśnie. Powinienem w sumie pojechać na stację benzynową, ale widziałem, że jest tam dzisiaj straszna kałuża. Pewnie słona kałuża, więc nie będę jechał. Ten kruzik dzisiejszy to tak ryzykownie, bo jakoś temu bakowi nie ufam. Wskaźnikowi w zasadzie. Powietrza też sobie dopompuję pompką nożną. Tak czy siak, proszę Państwa, ten samochód dzisiaj wynurzył się z garażu od momentu, kiedy go tam wstawiłem zaraz po zabezpieczeniu w Crownie, a było to dzień po zakupie Poloneza, jakoś w listopadzie. Dobra, powietrze mamy. Nawet chyba więcej niż w tym lewym. Zamykamy machę i trzymajcie kciuki, żeby, żeby się udało wrócić na tych resztkach paliwa. Widzieliście, jaki dociąg jest drzwi. Nie ma to tamto. Dobra, gdzie są klucze? Cyk. Światełka. Cyk.
No i jedzie, proszę Państwa. Po kilku miesiącach postoju. Te stuki, które słyszycie, to drzwi, bo te odbojniki, które, które jakby odpychają drzwi od, od blachy, no już się niestety pokruszyły całkiem i trzeba je czymś zastąpić i takie już zastępuję chyba drugi rok. Przeczyściłem szybkę i teraz od razu lepiej nagrywa, nie? Wysiadam, żeby się pogapić. Crown się wypala, czuć. No ale jeszcze nie miał okazji. Strasznie tu jasno, poczekajcie, coś chyba spierdzi. Teraz lepiej, nie wiem co to było. Widzicie, tutaj wszystko się nadal jeszcze klei i w sumie tak powinno być. Dobra. Dociąg działa. Dalej. Łogiń, proszę Państwa. Łogiń z rury. Przód do góry. A tu, proszę Państwa, przysuski widok. Lucky Luke jedzie na pole. No i dojechał.